Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie już w dniu piątym wyzwania E F T. Moje życie jest lepsze niż mogę sobie wyobrazić, a więc daj sobie te pięć siedem minut, zamknij oczy, skup się na swoim wnętrzu, na swoim oddechu i zauważ, co czujesz. Co czujesz w ciele, w myślach, w Twoich odczuciach. A my przejdziemy sobie standardowo od, od punktu karate. Mimo że czuję rozczarowanie, bo kiedy robię plany na życie moich marzeń, to realizują się one w negatywny sposób. Boję się otworzyć na możliwość doświadczenia życia marzeń, ale akceptuję to, co czuję. Całkowicie i głęboko kocham siebie. Mimo że czuję rozczarowanie, bo kiedy robię plany na życie marzeń, to realizują się one w negatywny sposób. Boję się otworzyć na możliwość doświadczania życia marzeń. Ale akceptuję to, co czuję. Całkowicie i głęboko kocham siebie. Mimo że czuję rozczarowanie, bo kiedy robię plany na życie marzeń, to realizują się one w negatywny sposób. Boję się otworzyć na możliwość doświadczenia życia marzeń. Ale akceptuję to, co czuję. Całkowicie i głęboko kocham siebie. I teraz od brew po czubek głowy czuję rozczarowanie, bo kiedy chcę tworzyć życie marzeń, to dostaję odwrotność tego, czego chcę. Życie do tej pory układało się negatywnie. Dlatego boję się marzyć. Boję się otworzyć na możliwość doświadczenia życia moich marzeń. Obawiam się, że jeżeli pozwolę życiu być lepszym niż mogę sobie wyobrazić, to znowu doświadczę czegoś przykrego. Czuję niepokój, gdy myślę, że życie może być lepsze niż mogę sobie wyobrazić.
bo życie zaskoczyło mnie już w przykry sposób tyle razy. Trudno mi uwierzyć, że mogę spełniać swoje marzenia z łatwością. Czuję przygnębienie, że życie zaskakuje mnie negatywnie. Czuję smutek, że życie przynosi mi trudne doświadczenia. Pragnę doświadczać życia marzeń, ale nie wiem, czy to w ogóle możliwe. Chcę wierzyć, że życie może mnie zaskoczyć czymś dobrym i że może być lepsze, niż mogę to sobie wyobrazić. Ale czuję lęk, że znowu spotka mnie coś przykrego. Uwalniam smutek, uwalniam lęk, uwalniam rozczarowanie, uwalniam niezadowolenie. Uwalniam potrzebę doświadczania przykrych sytuacji w życiu. Zaczynam otwierać się na życie moich marzeń. Zaczynam wierzyć, że moje życie może być lepsze, niż mogę to sobie wyobrazić. A co jeśli życie mogłoby mnie mile zaskoczyć? A co jeśli życie mogłoby być lekkie i przyjemne? Otwieram się na coś miłego. Otwieram się na coś niespodziewanego. Pozwalam, aby życie zaskoczyło mnie pozytywnie. Wybieram, aby uwierzyć, że mogę doświadczyć lepszego życia. Pozwalam sobie wierzyć, że życie moich marzeń jest dostępne dla mnie w tej chwili. Moje życie jest takie cudowne. Mój świat troszczy się o mnie. Życie wciąż mnie zaskakuje pozytywnie. Doświadczam radości. Doświadczam synchroniczności. Doświadczam przyjemności. Czuję, że życie mnie kocha. I pozwalam życiu mnie kochać.
Codziennie doświadczam czegoś pozytywnego. Doświadczam wiele dobrego z każdej strony. Wszystko działa na moją korzyść. Wszystko działa na moją korzyść, nawet jeśli teraz tego nie widzę. Życie tak mile mnie zaskakuje. Wszystko zaczyna się idealnie układać. Wreszcie tak, jak sobie wymarzyłam. I głęboki wdech. Wydech. I poczuj, co czujesz. Jeżeli czujesz jakiś dyskomfort, powtórz jeszcze raz tą sesję i zauważ, czy coś się zmieniło. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą obecność. Do zobaczenia w kolejnym dniu.